Dave Ziom zasubskrybował dzisiaj po raz pierwszy. Panie Dave, dziękuję bardzo. Tu mamy takie specjały. Mhm. Proszę kupować suby. Naprawdę się opłaca. Będę widzowie od dzisiaj jeszcze mięśnie pokazywał.
Nie da się. No też taki filmik, jak na to patrzysz.
Man przesyła 1250 zł. Do konta.
Ja kurwa do konta.
Tymek 0104 przesyła 10 zł.
Na 25 minut do konta?
Zrób orangut.
Nie no, gdzie orangutana? Chłopie, my się tu szanujemy. Ja pierdolę.
5 minut, przez co bez suba nie da się ogladać live'a. Olek, kupując suba widzowi, wyznał, iż obecnie jest tak biedny, że jest
A co ja tu kurwa będę stał kurwa
Kim mam nie kupię, to na jedną reakcję.
Przesyła
godzinę? Ty jesteś chory na głowę?
Mam minus 1000 zł na koncie. Na PayPalu nic nie mam.
Kurwa stary, ty mi wysłałeś 3000, żebym kurwa w kącie
Bo mam taką ochotę.
Nerdzik Lewusik, który kursy maturalne, miał trochę.
stał, serio? Ty jesteś chory na głowę?
Za ile złotych chwila z maturą z lewusem wyłączysz reklamę?
Ja pierdolę, kurwa, wy nie macie co z pieniędzmi robić.
Nie rozumiem pytania.
Będę tu jak taki śmieć kurwa stał przez półtorej godziny?
To jest jakieś połączone pytanie?
Widzowie, odkupcie mnie z tego konta, proszę.
Ale bez włączania reklam. 5 koła. To słyszę coś takiego. Tylko słuchaj, Japczan, wiesz co?
Ale ja muszę w kącie zjeść.
Miesiąc to tak trzeba.
No bo ja mam kąt kupiony. Muszę na stojąco jeść.
I od kiedy ty się stosujesz? Coś ci się stało, czy jak?
Nie, ale za pieniądze się stosuje.
Za ile?
Za 3750 zł muszę tam stać, kurwa, przez półtorej godziny prawie.
Serio tyle dostałeś?
Tak.
O kurwa, no to grubo.
Nie.
To ty se ten balkonik weź, bo padniesz potem.
W sumie. Powiem tylko tyle. Wykupcie mnie z tego konta, co? Bo już mi tam kurwa stać nie chce, serio. Już jest kurwa gnój w chuj, nie? Ja będę stał w kącie. Więc mi już i tak nie będzie przykro.
Dzień dobry, dzień dobry. Pierwsze, co zrobiłam po przebudzeniu, to wzięłam telefon do ręki.
Jeśli dobrze wszystko policzyłem, to chyba już skończyłem swoje stanie w kącie, tak? Czy jeszcze mi coś zostało? Możecie mi potwierdzić, czy nie? Bo ja w pewnym momencie przez przypadek wyzerowałem sobie ten. Wyzerowałem sobie stoper. Ale jak dobrze policzyłem, to chyba właśnie teraz to mija. Kim jest pan Men? I czemu losowo przyszedłeś, stary, 3700 zostawić na to, żeby w kącie stał? A już powiedziałem, że już więcej do kąta nie idę. Powiedziałem to, stary, 20 minut temu. <laughs> Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ja już powiedziałem, że więcej nie pójdę.
Pan przesyła 1900 zł.
Ty chociaż na połowę czasu mówiłem, że już nie będę stał w kącie.
Do konta.
Ale co to znaczy, że za 1900 muszę? Ja niczego nie muszę, człowieku. Ja jestem tutaj patriotycznym ten. Powiedziałem, że nie ma już kąta dzisiaj, że już więcej nie pójdę. A co to jest, kurwa, musisz być charakterny? Ty mózg se, kurwa, scharakterniej, stary. Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty? Ja sobie zobaczę jedną rzecz. Do kąta nie wkurwa widzę, ale powiedziałem, że już nie idę do kąta. Jakiś bogaty ziomek tutaj stwierdził, albo ziomalka, że chce mnie ujebać, a ja już mówiłem, wystałem charakternie, przeszło godzinę i mówię, już nie będę dalej stał. Człowieku, bo ludzie zobaczą, że obietnicę spełniasz, cały plan grochu 2027 pójdzie się jebać. Ale ja właśnie spełniam, bo ja powiedziałem, że już więcej nie pójdę. Dawid Czerw mi świadkiem. Nie wiem, czy ty gardzisz 2K, na które musimy zapierdać chuj ile, ale to ja nie gardzę pieniędzmi, ja jestem wiecie, że nikt nie lubi bardziej pieniędzy ode mnie. Z tym, że były jakieś zasady tutaj ustalone. Jak pan Men ma na czacie, który to wysłał? Porozmawiajmy. Nie, trzeba o tym porozmawiać, widzowie. Ale ja szanuję pieniążka, tylko muszę się zachować charakternie. Jak powiedziałem, że czegoś nie zrobię, to czegoś nie zrobię, tak? Bo to chodzi też o to, nikt nie kazał wysyłać. Ale co znowu, widzowie? Widzowie, wy tu się bardzo brzydko zachowujecie, jak ja bym był jakiś kurwa odklejony. Szukałeś 40 milionów Polaków? Nie. W jaki sposób? Widzowie, na rozwój kultury i narkobiznes dzisiaj udało nam się uzbierać astronomiczne 23,42 i wy jesteście jacyś chorzy. Stary, miałeś donate wyłączone, sprytny grochulec? Nie miałem wyłączone. Ale jak wy możecie mówić, że grochu w leci i nie zasługuje na głos w momencie, kiedy ja dokładnie powiedziałem? No grochulec jak tak będzie robić, gdzie uzbieramy na Ferrari? Czy za 20 zł robisz loda butelką, a za 2000 pójdziesz do konta? Po pierwsze 1900. Słuchajcie, ile to wychodzi? O kurwa. Chłopie, ile tu stania jest. No to co ja mam kurwa streama kurwa z konta prowadzić?
Eleanor przesyła 97 zł i 50 groszy. Man mordo, nie przejmuj się, nie pierwszy i nie ostatni raz.
Siemanko widzowie, witam was na najnowszym odcinku na kanale Simon.
Nie będzie mnie ta kurwa Eleanor obrażać.
Słuchajcie widzowie, dzisiejszy odcinek bardzo ciekawy, myślę, że naprawdę fajny. Robimy na siebie disy.
Dzisiaj
Dzisiaj
Ale nie, ja postoję, kolego!
Waszym gatunkiem jest jerk, ja idę do grupy drugiej.
Nie będzie mi jakiś Eleanor obrażał.
Powodzenia.
Ten, tematyka.
Pan Wankal, okej, pan Wankal.
Jebałem podstawka.
Wankal przyjaciel. Nie, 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 już nie doliczamy, już nie ma więcej konta.
Witam drugi duet górnego studia. A jak się nazywa, muszę was zapytać, bo słyszałem na dole, jak się nazywa wasz duet?
Przestoję 38 minut uczciwie i nie ma konta.
Nie, i tego nie było w granicy. No ale widzowie też są krwi. Dobra, widzowie są krwi.
Powiedzieć wam tak? Nie hamuj.
Tak, pomóżcie mi widzowie, zabierzcie mi stanie.
Ja ci będę puszczał trochę wcześniej, żebyś mi, wiesz, się wczuł w to.
Szybciej musisz to ten.
Ty
To jeszcze 18 minut.
Jeden.
48.
Stary, takie flow.
Bo już są dwie odjęte.
Jeden ma Tak, to musi też trochę mieć sens.
No tak.
Jakby wbicie, te logo, te sylabowanie to jest ósemka, nie?
Bo nie wiem, czy tutaj chłopaki mówili, ale no to utrudnia.
To jeszcze 15 minut, dziękuję za wsparcie.
No właśnie, powinieneś iść do logo.
Już nie wiem, czy bym nie wolał na sosie i na polecieć.
Wracam widzowie, tak!
Poćwiczę parę razy, to mi nic nie da.
Pan przyjaciel, tak!
No, w sensie, myślę, że ci da, nie?
O.
No dobra, dawaj.
Witam widzowie.
Tak jak sobie będziesz przeskakiwał, ja wypuszczę beat i polecisz po prostu i w pewnym momencie po prostu włączę beat, zobaczę, czy trafiałem.
Dzięki stary. Z tego się cieszyłem najbardziej. Tak. Szkoda, że pod koniec, no ale już się nie będę kurwa wykłócał, już się nie będę wykłócał. Dzięki stary. Stary, skąd ty jesteś aż taki bogaty? Bo ja znam bogatych ludzi, ale oni mnie nie lubią. <laughs> A ty się kurwa Reziner nie interesuj. <laughs> No, za każdym razem kurwa, jak się namiastka dobrobytu u wujka pojawia, kurwa, to się respią kurwa ci fejkowi znajomi. <laughs> Teraz nagle kurwa siemanko, jak się czujesz, kurwa, może byś kolejkę postawił. <laughs> Tak, kurwa, tak, tak. Nagle kurwa, chłopa, ja wam powiem, od kiedy chłopa nie było. Ja wam powiem, od kiedy chłopa nie było. Powiem wam tak. W tym miesiącu, powiem, że streamowałem codziennie, był na dwóch streamach. Na dwóch. I poprzednim razem jak był, to jak przyszedł pisać o Weronice. Czyli on się pojawia albo jak jest temat jego dziewczyny, albo jak jest temat pieniędzy. No, jest moja dziewczyna. Zerwaliście? Szkoda. Pasowaliście do siebie. Aha! Czy to ty mnie tak gnębiłeś? Byłem pewien, że to Reziner jest.
Man przesyła 300 zł.
Nie Reziner, Eleanor.
Donate kiedyś
Jebany pan stoisz, no tak. Stoisz, kurwa, i stałem. Wiesz, że dzisiaj stałem, stary, za 8 tysięcy w koncie?
Wiem, słyszałem.
Zarobiłem dzisiaj 1000 złotych.
Po prowizjach i tak dalej. Ej, skąd ty masz tyle pieniędzy? Ty jesteś jakiś w chuj bogaty, stary. Znaczy, podoba mi się, że wydaje się w mądry sposób. Nie na jakieś tam, kurwa, wiesz, nie wiem, kryptowaluty, kurwa, czy kasyno u Rafoniksa, tylko przychodzisz tutaj do wujka i kupujesz usługę stania, kurwa, w koncie. Bo na kryptowalutach zawsze możesz stracić, a u mnie nigdy. Nigdy nie stracisz. Suchar tyle w 15 minut zarabia dzięki botom. No ale my nie botujemy, nie?
Olejnik miał rację, że Nitro to pajac.
Privki gier się robi! Stary, chcemy grać na twoim serwerze. Napisz na czacie, co to za gra.
Typ się robi to się ma.
500 złotych jeszcze dostałem. Ja nie umiem już reagować na takie donaty, bo ja ostatni raz, kiedy takiego dużego dostałem, to na urodziny i potem jak jeszcze stałem na sabotażyście. Z Metinka? No dobra, no to chyba idziemy grać w Metinka, widzowie, żeby wesprzeć projekt.
On się koleguje z
Olbrzym idzie. La, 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 la. Olbrzym idzie. La, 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 la.